Szalom! W naszym słowniku pojęć biblijnych pora na drugie słowo rozpoczynające się od pierwszej litery alfabetu hebrajskiego, czyli litery Alef. A jest to słowo Emet. Pamiętamy, że litera Alef nie ma w sobie samego dźwięku, dlatego może rozpoczynać się to słowo od każdej samogłoski. Dlatego słowo Emet rozpoczyna się od litery E, ale w hebrajskim jest to litera Alef na samym początku. Emet zazwyczaj tłumaczone jest jako wierność, prawda, czasem jako pewna solidność, fundament. Rzeczywiście jest to słowo, które rdzeniem odwołuje się do innego słowa aman, które oznacza stabilność, stanie twardo na skale. Od tego też będzie pochodziło słowo emuna, czy nawet amen, amen, nasze amen, czyli tak, zaprawdę, albo potwierdzam, niech się tak stanie. To jest właśnie odwołanie się do tej stabilności, do tej niewzruszoności związanej z rdzeniem aman, czy w naszym wypadku słowo emet. Emet jako pewność, jako stałość, stabilność, również odnoszona do osoby. Osoba może być emet, może być jak skała, niewzruszona, pewna, godna zaufania, na której można się oprzeć. I rzeczywiście niekiedy również to słowo emet odnoszone jest w Piśmie Świętym do ludzi. Na przykład w Księdze Wyjścia w rozdziale osiemnastym, kiedy to Mojżesz już widział, że sam nie daje rady, aby prowadzić lud wybrany, i Bóg powiedział mu, aby wybrał sobie, aby wybrał sobie ludzi szczególnych. I powiedziane jest: wyszukaj sobie z całego ludu dzielnych, bogobojnych i nieprzekupnych mężów, którzy brzydzą się niesprawiedliwym zyskiem, ustanów ich przełożonymi i tak dalej. To, co w polskim tłumaczeniu brzmi mężów bogobojnych i nieprzekupnych, tam po hebrajsku rzeczywiście mężowie, którzy boją się Boga i mężowie emet, a więc mężowie stabilni, mężowie niewzruszeni, na których można polegać. Tacy mieli być współpracownikami Mojżesza. Rozdział osiemnasty Księgi Wyjścia. Ale przede wszystkim słowo emet staje się w Biblii hebrajskiej przymiotem, jednym z najważniejszych przymiotów samego Boga. Rzeczywiście w rozdziale trzydziestym czwartym Księgi Wyjścia, kiedy to Mojżeszowi objawia się Pan Bóg na górze Horeb, czy na górze, gdzie otrzymał tablicę przymierza, tam w obłoku zstąpił Bóg, Mojżesz go zobaczył i Bóg przeszedł przed oczami Mojżesza i wołał: Jahwe, Jahwe, Bóg miłosierny i łagodny, nieskory do gniewu, bogaty w łaskę i wierność, zachowujący swą łaskę w tysiączne pokolenie, przebaczający niegodziwość i tak dalej. To jest, można powiedzieć, takie centrum czy kulminacja objawienia Boga w Starym Testamencie, kiedy Bóg na górze Mojżeszowi objawia swój charakter, czyli to, jaki jest, wymieniając poszczególne cechy swojego charakteru, które, miejmy nadzieję, uda nam się jeszcze w przyszłości przeanalizować. Dzisiaj dotykamy tego, tej ostatniej cechy w tym, w tym samo objawieniu się Pana Boga, mianowicie Emet. Bóg mówi, że jest Bogiem wiernym, Bogiem, który jest bogaty w wierność, czyli bogaty w emet. Właśnie ta emet Boża wierność, że On jest godny zaufania, jest niezachwiany, niezawodny, staje się tym bardzo ważnym przymiotem Boga. Obok, obok Jego łaskawości, miłości, to właśnie ta trwałość i stabilność Bożej miłości, Bożej wierności staje się fundamentem i możliwością, aby Panu Bogu zaufać. I bardzo często w psalmach psalmiści będą odwoływać się właśnie do tej cechy Pana Boga, do cechy Jego wierności. W psalmie czterdziestym, werset jedenasty jest powiedziane: Sprawiedliwości Twojej, Boże, nie kryłem w głębi serca, głosiłem Twoją wierność i pomoc. Nie taiłem Twojej łaski ani Twojej wierności przed wielkim zgromadzeniem. To właśnie Boża wierność jest tym, czym można się chlubić. Ta Boża wierność połączona z łaskawością jest pewnym momentem oparcia się na Bogu. Czy inny psalm, też znany i piękny, psalm osiemdziesiąty piąty, w którym w wersecie też jedenastym, dwunastym powiedziane jest: łaskawość w sposób obrazowy, te cechy Boże są niejako spersonifikowane i spotykają się ze sobą. Łaskawość i wierność spotkają się ze sobą, ucałują się sprawiedliwość i pokój. Wierność z ziemi wyrośnie, a sprawiedliwość wychyli się z nieba. Ta Boża wierność, która się, która wyrasta z ziemi, Boża wierność, na której można się oprzeć. Czy wreszcie przepiękny, najkrótszy z psalmów, psalm sto siedemnasty, w którym powiedziane jest, jest to psalm pochwalny: chwalcie Pana wszystkie narody, wysławiajcie Go wszystkie ludy, bo Jego łaska nad nami potężna, a wierność Pana trwa na wieki. Emet Adonai leolam. Wierność Pana trwa na wieki. To właśnie wierność Boża, która jest wieczna, jest podstawą tego, że możemy Boga wychwalać, możemy wyzywać wszystkie ludy do wychwalania Boga, bo On jest Bogiem wiernym, Bogiem, który nie zawodzi. Jest jak ta skała, na której można stanąć, na której można się oprzeć, bo jest pewny, stabilny i niewzruszony. Tym właśnie jest Boża Emet. Shalom.